Aha, no to tutaj mamy, proszę Państwa, to, w jaki sposób Fundacja WOŚP rozlicza jeden i półtora procent podatku. No jesteście zapewne przekonani, że to, o czym Fundacja Jerzy Owsiak mówi, że te pieniądze idą na leczenie dzieci, na sprzęt i tak dalej. No to widzicie, na co idą. Z osiemnastu milionów przekazanych w ramach odpisu półtora procent wydano dwanaście milionów z hakiem. I widzicie Państwo, na przykład przystanek Woodstock za dziesięć milionów złotych, pomoc Ukrainie i tak dalej, i tak dalej, czyli ani złotówka z półtora procent, pomimo zapewnień Jerzego Owsiaka i Fundacji WOŚP, nie poszła na dzieci. Ona na pewno już nie na polskie dzieci, natomiast zawrotna kwota dziesięć milionów złotych poszła na e, organizację przystanku Woodstock.
A, mhm. To jest ten półtora procent.
To jest półtora procent. A tu
Czyli to nie jest, nie, nie mówimy teraz o zbiórce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, o wielkim finale.
nie, nie, to jest, to jest inne źródło przychodu.
Mówimy o osobach, które zdecydowały się przekazać część swoich podatków na fundację.
To jest inne źródło przychodu, tak. Co my tutaj